Rozmawiamy z panią Katarzyną Wasilewską, wiceprezes Fundacji PGE, naszego głównego sponsora, sponsora strategicznego, można powiedzieć.
Fundatora.
Fundatora stypendiów dla najlepszych laureatów. Pani Katarzyno, jak wrażenia po zakończeniu trzeciej edycji?
Fantastycznie. Jestem pod wrażeniem ilości uczestników, która wzięła udział w olimpiadzie. To dowód na to, jak wartościowa jest ta wiedza, jak wartościowo jest przygotowany ten projekt i jak ważne jest to dla młodych ludzi, dla młodego pokolenia.
A pani powie, z tego co wiem, Fundacja PGE wspiera bardzo dużo różnych inicjatyw. Co skłoniło Państwa do współpracy akurat z nami?
To wiedza bardzo branżowa, bardzo potrzebna. Traktujemy to również jako przeciwdziałanie luce pokoleniowej i takie podejście do bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Dokładnie. Liczy Pani po cichu na to, że część z naszych laureatów będzie pracować w grupie PGE?
Mocno trzymam za to kciuki.
Prywatnie ma Pani coś do dodania, jeśli chodzi o organizację, jakieś uwagi?
Serdeczne podziękowania dla pani Zofii Miszewskiej za wspaniałą organizację olimpiady. My również oprócz zaangażowania finansowego mieliśmy swój wkład merytoryczny, bo nasi eksperci z PGE byli autorem pytań. Mam nadzieję, że laureaci będą naszymi pracownikami, kolegami i koleżankami.
I tego Pani życzę. Bardzo dziękuję za współpracę. Liczę na współpracę w przyszłym roku i w następnych latach. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.